Zaczynamy. Koluci to twoja własność. Dziękuję. Ładne odcienie, ale nie używa ich w szkole. Tak. Pójdę po książkę. Potem pojedziemy obejrzeć dom. Co? Tato, o jakich domach mówisz? Kurczę, ale w topa. Co? O co chodzi? Nic z niespodzianki. Jakiej? Twój tata szukał nowego domu, żeby zrobić ci niespodziankę. Znowu? Pomyślałem o posesji z basenem. Ale jeśli nie chcesz, wszystko odwołam. Pewnie, że chcę basen. Obejrzyjmy te domy. Pojedziesz z nami? Nie mogę. Wybierzcie się we trójkę. Tak. Nie nadaje się do takich rzeczy. Znasz się na tym. Błagam. Jeśli masz wolną chwilkę, jedź z nami. Zgodzisz się, tatku? Oczywiście. Widzisz? Nie traćcie czasu. Ruszajmy. Zgadzasz się? Lecę się przebrać Kocham cię Zaczekajcie, pójdę po auto Co za emocje To prawda Zastrzeżony numer Może to jakiś chłopak Odbierz Przyszedł SMS Pokaż Twój tata wciąż kręci z tą samą kobietą. Chcesz wiedzieć, z którą? Kto przesłał tę wiadomość? Nie wiem. To pewnie kiepski żart. Może Roko? Czemu? Poprosiłem go, żeby śledził mojego tatę z kamerą i dowiedział się, kim jest ten babster. Pewnie zdobył jakieś informacje i wysłał SMS-a. Nie wierz w anonimowe donosy. Następna wiadomość. Chcesz poznać jej nazwisko? Ta niespodzianka ci się nie spodoba. Kim ona jest? Nie zwracaj uwagi na takie rzeczy. Muszę wiedzieć. Oni. Słabo mi. Albo? Trzymajcie. Dobrze się czujesz? Nie. Przynieście wody. Oddychaj. Lepiej ci? Tak. Nie dotykaj mnie kulaci. Powinnaś odpocząć. Już mi przeszło. Na pewno? Po prostu spadło mi ciśnienie. Skoczę po słodką herbatę. Nie. Czemu? Nie jadam cukru. Jesteś chuda jak paty. Sama dałaś mi dietę. Przyniosę ci perfum na waciku na odszerzwienie. Ale bez cukru. Przestań. Dzięki, kochanie. Almo? Powąchaj perfumy. Już jej lepiej. Dzięki. Troszkę psiknę. Ładnie pachną. To prawda. Odwie się almę, żeby odpoczęła. Mieliście oglądać domy. Teraz najważniejsze, żebyś doszła do siebie i nie była sama. Zgadzam się. Odwiozę cię. Chodźmy. Musisz odpocząć. Tatuś jest bohaterem. Pilnuj jej. Dzięki. Dżentelmen z ciebie. Kochanie, odprowadzę was. Ruszajmy, paniusiu. Czemu czasem mówisz do niej per pani, a czasem po imieniu? Pomyliłeś się. Nie wiem, co zrobimy, ale trzeba działać od razu. Mówię o tobie. To niesprawiedliwe, że przez ciebie nie polecimy do Los Angeles. Kłócąc się, nic nie osiągniecie. Ten koncert jest mega ważny. Wymyśl coś. Znasz mojego ojca. Tak. Ciebie też. Nie masz jaj, żeby mu się postawić. Rozwiążesz ten problem? Już mu mówiłem, że chce być w zespole. Ale mnie nie słuchał. Groził, że pozwie Guzmana. Ten facet postanowił nagrać naszą płytę i załatwił nam kontakty. Nie mogę go wystawić. Was też nie. Więc najlepiej, jeśli odejdę. Stworzycie kwintet albo zastąpi mnie mój braciszek. No nie. Co się stało? Zapraszam cię na kolację. Musimy pogadać. Jeśli chodzi o przeprowadzkę, to spoko. Mówiłam już, że się zgadzam. Nie, mam inną sprawę. Ale jaką? Powiedz. Teraz nie mogę. Podjadę po ciebie i wyskoczymy na kolację. Dobrze, tatku. Pa. Słyszałaś, Wiko? Coraz trudniej być mną. Co się stało? Tato się zaprasza mnie na obiad, bo coś knuje. Naprawdę. Bycie mną jest mega niemożliwe. Nie rżej. Ten tekst zawsze mnie powala. Mnie nie jest do śmiechu. Nie szykujesz się? Jestem gotowa. Wyglądasz super. Nienawidzę cię. Rokusiu, mam małe pytanko. Wal śmiało. Przesłałeś mi SMS-a? Nie, a co? Prosiłem, żebyś śledził z kamerą mojego tatusia i jego dziewczynę. Tak. Myślałam, że przysłałeś mi wiadomość. To nie ja. W takim razie ktoś zrobił mi brzydki kawał. Opowiem ci później. Turciu, tak? Zaprosiłem cię na kolację, żeby porozmawiać o czymś bardzo ważnym. Najpierw zamówmy, bo padam z głodu. Nie. Trochę się denerwuję. Nic nie przełknę, więc najpierw się rozmówmy. Zauważyłam. Pewnie powiesz mi, z kim się spotykasz. Dokładnie. Było mi przykro, że kazałaś mnie śledzić koledze z klasy. To on wysłał te wiadomości? Roko, nie ma z tym nic wspólnego. Ktoś zrobił sobie żart w złym stylu. Postąpiłaś bardzo źle. Ty też, bo mnie okłamałeś, że ta zawoalowana kobieta to Alma Rey, która nie była Almą Rey, ale nią była. Pamiętasz? Tak. Mniejsza o to. Nie chcę, byś wysyłała za mną szpiegów. Dobra, przyrzekam, ale mnie nie oszukuj. Obiecuję. Koniec z sekretami i kłamstwami. Dlatego powiem ci. Nie. Nie mów. Zrobisz to kiedy indziej. Wolę nie wiedzieć. Dlaczego? Lepiej nie. Powiesz mi później. Sama mnie prosiłaś. Wiem. Przez Miguela nie jestem sobą. Stałam się nerwowa. Zresztą ty szanujesz moją prywatność, a ja twoją. Możesz się spotykać z kim chcesz. Lepiej nic nie mów. To dla mnie bardzo ważne. Dla niej także. Dla mnie też. Przełóżmy to, aż poczuję się lepiej i będę spokojniejsza. Proszę, zaczekaj. W porządku. Zamawiamy? Coś pysznego. Wiko, otwórz Mia? Biegłam jak dzika Co ty tu robisz o tej porze? Jak ci poszło z tatą? Dobrze i źle To znaczy? Miał mi powiedzieć z kim chodzi Ale nie chciała Jak to? Zamęczałaś go od miesięcy nie kapujesz. Najpierw powie, jak się nazywa, a potem mi ją przedstawi, a nie mam ochoty jej oglądać. Więc co zamierzasz? Niech czeka, aż tata się nią znudzi. Wtedy ją rzuci i znów będziemy szczęśliwi. A jeśli tak się nie stanie? Nie truj. Znam mojego papę. Nigdy nie cierpiał przez dziewuchę. Więc tak będzie i tym razem. Celina mówiła, że widziała Maxa w bufecie. Pewnie zabiło jej serduszko. Ucieszyła się ze spotkania, ale z drugiej strony będzie jej ciężko. Chodzili ze sobą, a teraz nie stać go, żeby zabrać ją do kina, na lunch czy do kawiarni. Nie wygaduj wzdór. Skądże? Celina musi zrozumieć, że jest tak jak jest. Niech za niego płaci i wspiera go. To już przesada. Tak. W końcu Max zarabia. Będzie go stać, żeby postawić jej lody. Gdzie celina? Powiem jej do słuchu. W łazience.